Dziękujemy Ci, drogi Ojcze, za to, że inspirujesz nas do podejmowania właściwych decyzji zgodnych z wiarą, którą dostaliśmy od Ciebie, Ojcze. Spraw, żeby nasze życie w każdej dziedzinie zostało podniesione. Pomóż nam wejść w nasze powołanie i wypełnić zadania, które dla nas przygotowałeś w Chrystusie Jezusie. Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że zostaliśmy uzdrowieni, uwolnieni, że staliśmy się silni i mocni do tego, aby iść przez życie z wiarą do przodu, bez przerwy, nie zatrzymując się, nie cofając się, wierząc, że Ty, Panie, jesteś z nami i jest z nami Twoja miłość i Twoja moc do pokonania każdej przeszkody, jaka staje nam na, na drodze, do przezwyciężenia każdego dylematu, do rozwiązania każdego problemu, Panie. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami, że nas prowadzisz, że idziemy z Tobą ręka w rękę jak dzieci i że mamy objawienia co do naszych osobistych żyć i powołań. Dziękuję Ci, Ojcze, wywyższam Cię. Niech Twoje imię będzie uwielbione i wywyższone od głębin oceanów aż po szczyty gór. Amen.